Siemano, witajcie w kolejnym poradniku świeżaka. Ja jestem Filip, jestem byłym zawodnikiem kickboxingu, a obecnie jestem trenerem kalisteniki w klubie Pretorium. Czym jest kalistenika? To rodzaj treningu siłowego z masą własnego ciała. W poprzednich odcinkach nauczyliście się poprawnej techniki, a dzisiaj dołożymy do niej siłę za pomocą jednego ćwiczenia, które możecie wykonać wszędzie. A tym ćwiczeniem jest pompka w wariancie eksplozywnym, którą już pokazuję, jak wykonać. No i to polecam robić codziennie, trzy serie, dziesięć powtórzeń. Do zobaczenia w następnym odcinku. No dobra, wersja, którą pokazałem przed chwilą, jest wersją docelową, którą będziecie robić po iluś treningach, a teraz przejdziemy sobie progresje, które pozwolą Wam dojść do tych wariacji. I zdaję sobie sprawę, że pompka nie jest ćwiczeniem, które wszyscy jeszcze e, umieją wykonać. Dlatego zaczniemy sobie od pierwszego wariantu, czyli pompki eksplozywnej na kolanach. Uwaga! Od czubka głowy do kolana zachowuję jedną linię, czyli miednica nie jest w tą stronę, miednicę staramy się podwinąć. I będziemy sobie teraz w tym wariancie schodzić całkowicie na dół. Zauważcie, że i klatka, i biodra zeszły równocześnie. Unikamy czegoś takiego. I z tego wychodzę sobie do góry. Jak ten wariant zrobić eksplozywnie? Proszę bardzo. Schodzę na dół i już tutaj w dole hop, hop, hop. Eksplozywnie, albo inaczej dynamicznie, oznacza właśnie z wejściem na palce, jak zobaczyliście przed chwilą. Wybicie następuje już w dole, czyli nie próbuję operować biodrami, tylko tak jak w kickboxingu wybicie jest od razu, co przekłada się na lepszą siłę ciosu przez właśnie dynamiczność i eksplozywność tego ćwiczenia. Jeżeli pompka eksplozywna na kolanach nie stanowi dla Was problemu, to możecie sprawdzić prostym testem. Wykonanie czterech serii po około dwadzieścia powtórzeń sprawia, że powinniście pomyśleć o następnym wariancie, jakim jest pompka eksplozywna na podwyższeniu.
Ręce kładziemy na dowolnym podwyższeniu. Czy to w domu na stole, czy w klubie na skrzyni, nie ma znaczenia. Miednica, tak jak poprzednio, podwinięta. Tym razem prosta linia jest od czubka głowy do pięt. Reszta wykonania wygląda dokładnie tak samo. Schodzimy w dół i z maksymalną mocą odbijamy się od podwyższenia. Ręce mogą się oderwać, mogą zostać na podwyższeniu. Jedna i druga forma są poprawne. Trudność pokazanej przed chwilą pompki na podwyższeniu, jak sama nazwa wskazuje, zależy od podwyższenia. Im ręce będą wyżej nad ziemią, tym będzie nam łatwiej. Im będziemy schodzić niżej, tym będzie nam trudniej, aż w końcu zejdziemy do pełnego wariantu, czyli pompki eksplozywnej na ziemi. I zachowując ustawienie ciała znane z poprzednich wariantów, schodzimy całkowicie na dół. I teraz uwaga, wybicie następuje już tutaj. Czyli nie próbuję najpierw podbić bioder, a za nimi wyskoczyć, tylko używam siły swoich ramion. I jeszcze jedna istotna uwaga. Niektórzy z Was być może znają wariant pompki klaskanej. Natomiast jest on trochę bardziej kontuzjogenny niż wariant z wejściem na palce. Dlatego polecam, szanujcie swoje nadgarstki, bo przydadzą się Wam w ringu. Jeszcze jedna ważna uwaga na temat ułożenia łokci w pompce. Jak powinny się układać? Analogicznie do tego, jak układają się w gardzie. Czyli nie mam łokci daleko od siebie, a staram się je mieć jak najbliżej. To pozwoli Wam na kreowanie większej siły ciosu i zrobienie większej ilości pompek, a przede wszystkim ochroni Wasze barki przed kontuzją. Oczywiście samą wiedzą teoretyczną formy nie zbudujemy, dlatego zachęcam do praktykowania tego, czego się nauczyliście w domu. I zachęcam do bycia kreatywnym. Jeżeli nie macie skrzyni, możecie wykorzystać stół. Ze stołu przechodzicie na krzesło, z krzesła przechodzicie na niższą kanapę, a ostatecznie robicie pełne pompki na ziemi. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam na kanał Pretorium, zapraszam na treningi po więcej fajnych rzeczy. No i do zobaczenia w następnych odcinkach.